Ale tak, no, zrodził się pomysł tego spotkania i oczywiście pojawił się problem, jak tematycznie tego rodzaju spotkanie ustawić, więc braliśmy pod uwagę różnego rodzaju warianty. Ostatecznie właściwie byłbym zwolennikiem, już pomijając to, że jestem w kiepskiej formie i pewnie za długo tak nie mogę wam towarzyszyć, ale myślę, że to pierwsze spotkanie warto zrobić w formule takiego spotkania no, otwartego, w tym sensie, że podejmującego różnego rodzaju tematy. Ja oczywiście nie, nie twierdzę, że, że wszelkimi odpowiedziami was usatysfakcjonuję, że jestem w stanie wyjaśnić wam wszystko, co zostanie poruszone, ale oczywiście postaram się na miarę swoich możliwości. Natomiast być może z tego, z tego spotkania wyniknie jakby potrzeba czy pomysł na jakieś kolejne spotkanie, już może bardziej monotematyczne, wtedy skupiające się szczególnie na jakimś zagadnieniu, jeżeli tego rodzaju potrzeba będzie. I w każdym razie na przyszłość wiedzcie o tym, że, że jestem do waszej dyspozycji w tym sensie, że, że chętnie pozostanę z wami i w kontakcie, i w jakimś dialogu. No bo to, bo ta, cały sens mojej posługi właściwie sprowadza się do tego. Mówiłem kardynałowi, księże kardynale, ksiądz pełni role reprezentacyjne, natomiast ja będę tak pozostarał się pozostawać w tym kontakcie bezpośrednim z ludźmi i, i spotykać się. Jeżeli chodzi o ten typ kapłaństwa, który dzisiaj spotykamy, ja myślę, że to jest przede wszystkim problem każdego księdza, mianowicie co zrobić, żeby trafić dzisiaj z Ewangelią do, do człowieka i do tego środowiska, w którym żyje. Każdy z nas mimo wszystko zastanawia się, co zrobić, żeby ze słowem Ewangelii dotrzeć, bo żyjemy w świecie, które, które naprawdę no, ulega nieustannym zmianom takim cywilizacyjnym, e, mentalnym. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz, taki bardzo dobry kaznodzieja, autor znakomitych książek, zresztą głosi kazania u świętej Anny, wiecie doskonale o tym, przynajmniej co niektórzy, i to kazania, na których naprawdę gromadzi się cały Kościół Świętej Anny. Kiedyś do mnie mówi, wiesz, jak, jak wracam z kościoła Świętej Anny i wracam do domu, on mieszka na rynku Nowego Miasta i tak przychodzę latem i patrzę na te ogródki pełne młodzieży, siedzącej, rozmawiającej, gestykulującej. Myślę sobie, jak do nich mówić o Ewangelii? Jakiego języka ująć, użyć, żeby ich cokolwiek zainteresować Ewangelią? Żebyście mnie dobrze zrozumieli, to nie chodzi o narzucanie Ewangelii, bo Kościołowi dzisiaj stawia się zarzut klerykalizacji życia, próby narzucania Ewangelii, opanowania państwa.
Ja odpowiadam w tej, w takiej sytuacji w sposób prosty. Żyjemy w czasach, gdzie poczucie wolności jest tak daleko posunięte, że ja nie wyobrażam sobie, żebym ja mógł komukolwiek Ewangelię narzucić. To, to jest po prostu dzisiaj absolutnie, jeżeli nawet mamy wyobrażenia wspólnot parafialnych, które kiedyś pokornie przyjmowały wszystko, co ksiądz stanął na ambenie i wykrzyczał, nieraz tam wymachiwał ręką albo tupał nogą i ludzie z pokorą przyjmowali, jeżeli nawet taki czas funkcjonował, chociaż nie sądzę, żeby ludzie gdziekolwiek byli aż tak bardzo bezkrytycznie, to dzisiaj to poczucie wolności i to poczucie godności jest tak daleko posunięte, że jeżeli człowiek spotyka się z narzucaniem sobie czegokolwiek, zresztą zauważcie, to samo dotyczy tych programów politycznych, to natychmiast wyzwala się w taki mechanizm obronny. I to jest zupełnie zrozumiałe. Jeżeli chodzi o głoszenie Ewangelii, może ono się dokonywać tylko w poczuciu wolności. Tylko w poczuciu wolności. Jeżeli ktokolwiek Ewangelię przyjmuje, to nie dlatego, że każe mu ksiądz, czy ktokolwiek inny. Tylko w poczuciu wolności. To człowiek decyduje o tym, no, czy, czy ma żyć według Ewangelii, czy nie. No. Zresztą no, no wiecie po sobie, no, dochodzicie do wieku dojrzałego, wchodzicie w dorosłe życie, decydujecie o swojej przyszłości, posłuchacie księdza, posłuchacie rodziców, pomyślicie o wartościach, które wynieśliście z domu. Ale kto decyzję podejmuje za was? No? Kto decyduje o waszych wyborach, o waszych miłościach, o, o waszych planach na, na przyszłość, na życie, na życie doj, dojrzałe? No kto? No, jeżeli nie wy sami. Kto wam dzisiaj może powiedzieć, masz żyć według przykazań Bożych? To nie jest prawda.